Dzień dobry. Oliwki występują w basenie Morza Śródziemnego. Wiecznie zielone drzewo oliwne może rosnąć przez tysiące lat, a plony osiąga zaledwie dziesięć do dwudziestu lat po posadzeniu. Świeże oliwki nie są spożywane, ponieważ mają charakterystyczny gorzki smak. W stu gramach produktu jest sto czterdzieści sześć kilokalorii, piętnaście gramów tłuszczu, w tym dwa gramy kwasów tłuszczowych nasyconych, około trzy gramy błonnika, jeden gram białka i cztery gramy soli. Nie zawierają węglowodanów. Zielone oliwki to te, które są zbierane z drzewa, zanim dojrzeją. Wówczas mają barwę szarawą, potem zmieniają barwę na zieloną. Im są mniej dojrzałe, tym mają więcej goryczy i mniej związków mineralnych. Owoce obfitują przede wszystkim w nienasycone kwasy tłuszczowe, a zwłaszcza kwas oleinowy, który jest pożądanym składnikiem diety. Odpowiada on za zmniejszenie aktywności genu odpowiedzialnego za występowanie raka piersi, chroni serce oraz naczynia krwionośne. Regularne spożywanie kwasu oleinowego zmniejsza ryzyko wystąpienia chorób układu krążenia. Omawiane oliwki zawierają takie składniki mineralne jak wapń, fosfor, magnez, żelazo oraz znaczne ilości sodu. Oliwki są także bogate w witaminy z grupy B, prowitaminę A, witaminę C i E. Witaminy C i E to przeciwutleniacze, które neutralizują szkodliwe działanie wolnych rodników. Natomiast witaminy z grupy B usprawniają funkcjonowanie układu nerwowego i tym samym zwiększają odporność organizmu na stres. Dzięki obecności błonnika pokarmowego owoce te poprawiają perystaltykę jelit, są też lekkostrawne. Spożywanie oliwek korzystnie wpływa też na mikroflorę przewodu pokarmowego. Wykazano, że oliwki mają zdolność do obniżania poziomu złego cholesterolu L D L. Przy regularnym spożywaniu oliwek poziom cholesterolu we krwi ulega obniżeniu, a ciśnienie krwi wraca do normy. Regularne spożywanie tych owoców obniża ryzyko zapadalności na choroby serca. Dieta bogata w owoce drzewa oliwnego skutecznie przyczynia się do prawidłowego funkcjonowania całego układu krążenia. Wzmacnia tętnicę oraz reguluje ciśnienie krwi. Oliwki mają niski indeks glikemiczny, który wynosi jedynie piętnaście. Dlatego mogą być spożywane przez osoby chorujące na cukrzycę. Sprawdzą się także dla osób, które zamierzają schudnąć. Owoce te są bowiem niskokaloryczne i zawierają sporo błonnika, dzięki czemu dają uczucie sytości po posiłku. Oliwki doskonale podkreślają smak białych serów, sałatek, pizzy, dań makaronowych, mięsnych oraz warzywnych.